Siemano, witam oraz serdecznie w kolejnym filmie z DBD, ze mną Damido, legendarny gość.
Siema.
O, legendarny gość, dobraliśmy się pan do nagrywek w końcu po 5 latach. Nie muszę pokazywać chyba buildu, bo jest taki sam. Po 3 lata nic się nie zmieniło. <laughs> Jest taki sam build. No i co, zostawcie na starcie suba z dowodem, jeśli chcecie, oczywiście będzie bardzo miło, łapę do góry, Damido zostawi na pewno. Ogólnie jak nagrywaliśmy pierwszy raz dzisiaj, to Damido prawie się kolą udusił.
No.
Więc przykro trochę mi się, ale żyje.
Kurwa, Ghosty!
Gdzie?
Ghosty, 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 nie wiem.
Skąd ty? A.
O, no, bo słyszałem ten...
<laughs>
No to co jak Ghosty jest pod M2 i go wykrywasz.
Wiem. Ogólnie bym chciał przejść profilowe Damido na moim serwerze. Polecam. Bardzo fajne jest, nie?
Dzięki, dzięki.
Damido właśnie jest.
<laughs> No wiadomo.
Przed komputerem siedzi. <laughs> Nie, żartuję. A, no i bijecie na ostatni film z Adepto na Springtrapie. Gładko poszło, nie? Na luźnej gumie. On mi zlagowało.
Gładko ci wyszło?
<laughs> Ta, ale zlagowało. O nie. Musimy być tacy na odcinka mili, a nie musimy się wyzywać. Na tym polega.
Mili? Dla ciebie?
Richard Mili.
Kur...
Boroli.
Twarz. Dla ciebie być miłym.
O, choroba. Chodź.
Czyż to ja?
Co on robi?
Macu, macu.
Oj, oj, oj. Przepraszam ci.
Tak, wolisz wstęp?
O! O Jezus!
Wolisz wstęp niż moje życie, tak? Dzięki, stary. Po tym się poznaje prawdziwych przyjaciół.
Ta, dostałem kosę po żebro i co?
Ciesz się, że nie ode mnie.
Wyskoczył mi za rogu chłop. Pasatnym. <laughs> Gietek.
A <laughs> to Michał może.
No właśnie tak się zastanawiam, nie?
Jaki ja jem imię?
Nie, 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 nie. <laughs>
Uuu, jo, bi, bi, bum. Gdzie jesteś? Cicho, tata śpi. Zakrzykłem? <laughs>
Auć!
Masz tego?
Od tego. <laughs> Co mam?
Nie wiem.
Dawno mam.
Gdzie jesteś?
<laughs>
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Koło ciebie.
A bo ty wisisz!
No tak!
Aha! Myślałem, że wziął tego dziada.
Znowu dostałem kosę, no.
Uuuu!
Mhm.
Nie!
<laughs>
Chodź, Gosti.
No fajnie się ogólnie nagrywa, nie? Tak trochę spokojniejszy odcinek, bo jest, widzę, późno, mówię, trzecia, czwarta w nocy, no czwarta rano. <laughs> Więc wiecie jak jest. Nie ma lipy.
Nie ma lipy.
Dlatego tak jest. No fajnie tam się gonić, widzę. A wiesz, że my z tą nowo zamieram?
Gingang guli guli guli.
A jak mnie zabiję, to będzie szybko. Więc musisz...
To ja będę nagrywał.
O.
Mojego powa. Aj ty kur...
Aj ty!
Bramkarz? Fabian!
O!
No, dobra, jest...
Zwolniłem hita mu.
Szczania!
A ja wolę być do stronie.
Nie dość, że zablokowałeś go, jak użyłem Dead Harda, to jeszcze później hita mi nie przyjąłeś. Jesteś osobą na C. Jesteś czmiel.
<laughs> Patrz teraz to. Watch this.
No. Bombo club.
Ale normalne przypadki, a nie jakieś nieuniknione. Które nie istnieją.
<laughs> Powiedzmy, że będzie Michael Myers.
Oho. Się wydaje, że...
A ty jak myślisz?
To był Ghostface.
Mhm. Tu kurna widmo będzie. Widmo z piłą mechaniczną. Dobra, widmo jednak.
Ale bez siły mechanicznej. Z zezem.
Jak Bonnie.
O Jezus, przypominasz mi coś. Ja to pamiętam.
Ja też. Ej! No, wiedziałem. O ci wypier...
Dostałem w lampę.
<laughs>
Dalej. <laughs> Dalej go nie.
Czajnikiem dostałeś? O kurwa, Mongo do mnie wrócił.
Nie wiem, bo jakieś kurwa czwartą rano braliśmy na odcinki.
Klikam, Dead Harda nie działa, kurwy syny.
Nedart.
Nie, nie. Weź się wymień. O, ale dostałeś ciapkę. A, no i dostaniesz, bo masz kurwa sprint.
Nie dogonią mnie frajerzy.
Dobra, chowam się do szafki.
Nie ma szans, ja tu mnie nie wpadł.
No to teraz będziesz robił w szafce?
Zastanowię się.
Aha, okej.
Gdzie on jest?
To wyjść szybciej, bo czas ci spierdziela.
Ja go nie widzę.
<laughs> Bo jesteś ślepy.
No jestem trochę, ale właśnie on, mi się wydaje, że on właśnie to kampi w rogu, wie gdzieś.
Dobra, wychodź z tej szafki.
Trudno.
Hop, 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 hop. Pach ci pizgnie zaraz młotkiem przez łeb. Jesteś gotowy?
Nie za bardzo.
Dobra, masz to. O, jednak nie masz. Biegnij, ile?
Jest dla widzów!
Nie! Brawo!
Co za lamus?
Brawo, boss! Brawo!
No i udało się, że jeden meczyk, nie?
No.
GG mu napiszę.
O, połączenie z drużyną.
No, dziękuję za oglądanie. Będzie oczywiście więcej odcinków, pewnie z 15, Damido się zgodził oczywiście, mówił mi to przed chwilą. Bo ma takie małe cięcie niespodziewane. Więc co, mam nadzieję, że się podobało. Spoko, dwa meczyki były. Mogło być lepiej, ale przynajmniej wygrałem w jednym. Co ty robisz? No. Widzimy się w kolejnych, no i co? Żegnaj się pierwszy. Siemano.